Dzień dobry, cześć. Witam serdecznie z miejsca, gdzie, tak jak tutaj widzicie po lewej, po prawej stronie, odbywa się festiwal Voodoo. Późnym wieczorem wczoraj dotarłem właśnie do e, Ouidah i przytoczę wam parę informacji dotyczących e, voodoo z bardzo fajnej książki, słuchajcie. Jeżeli kiedyś wybierzecie się do Beninu, Togo, Ghany, e, polecam wam To jest Afryka e, Elżbiety i Piotra e, Hajduków. Zresztą mnie znacie, wiecie, że ja lubię akurat różne książki czytać w różnych miejscach, a że Polacy mają to do siebie, że potrafią w bardzo fajny sposób różne rzeczy przedstawiać. To w tym wypadku właśnie e, bardzo fajnie jest opisana e, podróż przez trzy sąsiadujące ze sobą e, kraje. Kult voodoo, a właściwie jak mówią tutejsi vodun, sięga korzeniami tysiące lat wstecz. Przetrwał do dziś, mimo wieków prześladowań. W czasach kolonialnych aktywnie był zwalczany i trwał w ukryciu, lecz gdy kraj odzyskał niepodległość i do władzy doszedł demokratyczny rząd, otrzymał status religii państwowej. W języku ludu Fon, największej etnicznej grupy Beninu, vodun oznacza coś większego, świętego, ducha, Boga lub moc. Tak chętnie powielana ciemna strona wiary stanowi tylko jej niewielką część. Chociaż wśród obcych budzi grozę lub ciekawość, dla miejscowych jest zupełnie normalnym aspektem codziennego życia. W Beninie za nieformalną stolicę Vodun uchodzi miasto Ouidah. Właśnie tutaj kilka wieków temu niewolnicy żegnali Afrykę, wyruszając w trzymiesięczną podróż za ocean. Nie mieli ze sobą nic, tylko swoją wiarę. I tutaj na przykład po lewej stronie, zobaczcie, mamy wejście na, przy plaży, gdzie odbyła się wieczorem i dziewiątego i dziesiątego stycznia, bo właśnie dziesiątego stycznia, merci beaucoup, dziesiątego stycznia właśnie jest ten dzień festiwalowy. Jest to tak zwana brama na końcu drogi niewolników. Brama bez powrotu, bo właśnie tutaj ci niewolnicy przybywali. I od roku właśnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego Ouidah jest gospodarzem Międzynarodowego Festiwalu Sztuki i Kultury Vodun. Jest to też święto państwowe, na które przybywa prezydent. Tak więc dalej nie będę wam cytował o voodoo, może troszeczkę później opowiem, jak już będę w centrum Ouidah. No a plan jest taki, żeby generalnie chodzić od jednego miejsca do drugiego, bo to w kilku różnych częściach Ouidah odbywa się ten festiwal i żeby obserwować różne ceremonie przy Świętym Lesie, przy świątyni Pytonów, bo to jest taka główna atrakcja Ouidah, i na kilku innych głównych placach. Festiwal rozpocznie się około godziny dziesiątej, jeszcze tutaj trochę pospaceruję i dotrę do centrum Ouidah, miasta, w którym mieszka około dziewięćdziesiąt tysięcy osób.
No bo w miasteczkach Afryki najlepiej poruszać się takimi mototaksi, bo zabierze ciebie wszędzie, gdzie chcesz dojechać. Za pół euro, za euro, zależy jaka to jest odległość. Opa. W Ouidach bardzo ważnym miejscem i aspektem są rzeczy związane z niewolnikami. Tutaj mamy tak zwane drzewo zapomnienia, bo przy tym drzewie rozpoczynała się tak zwana droga niewolników. To drzewo obumarło, zostało tutaj wyrzeźbione różnego rodzaju rzeczy związane z kultem voodoo, ale nie tylko widzimy Jezusa ukrzyżowanego, bo to jest synkretyzm tak zwany religijny, te religie przenikają, ale tutaj właśnie rozpoczynała się droga niewolników. Cztery kilometry stąd jest prosto droga, która prowadzi na plażę, gdzie znajduje się brama bez powrotu, przy której to niewolnicy wsiadali na statki i płynęli do Ameryki Południowej i Środkowej na plantację. W poszczególnych miejscach już się zbierają grupki kapłanów i szykują się na uroczystości związane z voodoo. Tutaj po prawej stronie widzimy katedrę. Jest to katedra rzymskokatolicka. Ale to, co najciekawsze, <laughs> to jest to, że po przeciwnej stronie jest świątynia pytonów. Świątynia, która niby tutaj od trzynastego wieku już jest, a katedra to dopiero później została wybudowana. I tutaj są przetrzymywane jest około pięćdziesięciu pytonów, które to właśnie są usposobieniem jakby swego rodzaju takich zwanych dobrych duchów. Może uda się wejść do tej świątyni, ale właśnie to tutaj odbywają się główne uroczystości. I pewnie nie raz tutaj dzisiaj zaglądnę, żeby zobaczyć, co się będzie działo. Zwykle festiwal voodoo wygląda tak, że tutaj jest poświęcane jakieś zwierzę. Merci beaucoup. Jest jakieś zwierzę, czy to kogut, kurczak, czy koza. I stąd rozpoczyna się procesja. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie się po prostu ludzie powoli gromadzą. Jest dziewiąta trzydzieści pięć. Uroczystości festiwalowe rozpoczną się o godzinie dziesiątej. No i kiedy wchodzi się do świątyni pytonów, tutaj mamy takie święte drzewo, które ma czterysta lat ponoć. Tutaj po prawej stronie mamy określenia samicy, Dangbedre, która jest większa niż samiec. No i właśnie tutaj mamy takie najważniejsze rzeczy. Po prawej stronie taka studnia oczyszczenia. Po lewej, ale już ile tutaj białych turystów, ile jest. Po lewej stronie mamy studnię, która jest przeznaczona tylko dla kapłana. I tutaj można właśnie zrobić zdjęcie z pytonem, a w środku jest pomieszczenie, gdzie jest około pięćdziesięciu pytonów. No i jak się wychodzi, jest taki właśnie sklepik z pamiątkami, a tutaj w tym miejscu bardzo ważnym są poświęcane i uświęcane, o, chyba na UNESCO napisane jest, różnego rodzaju Kurczaki, nie kurczaki i to i tak dalej. Dzisiaj ponoć dziesiąty dzień stycznia, ważny dzień dla festiwalu voodoo, ale nie dla voodoo, więc tutaj dzisiaj nie odbędzie się żaden ubój w tym miejscu. No i tutaj właśnie jest pomieszczenie, gdzie są przetrzymywane pytony. Ponoć jest ich tutaj pięćdziesiąt, ja tyle może nie widzę, ale jest ich sporo. No zresztą dużo też białych osób, cóż zrobić. Zresztą one są wszędzie, bo nawet tam się chowają. I to są pytony, które nie mają jadu ponoć, a jadają na mieście. Tak tutaj mówią ci lokalni przewodnicy. I zaczęło się. Właśnie przed świątynią pytonów, trochę tutaj w okolicy pospacerowałem. E, rozpoczyna się festiwal voodoo. No i teraz można zobaczyć, ile białych osób jest, które chcą robić zdjęcia. A co tu nie przepuszczają? Ależ białych. Jak to porobić zdjęcia? Ja myślę, że trzeba troszeczkę przyjść tutaj później, jak już wszyscy się wypstrykają ze zdjęć. No, Ouidah jest miastem turystycznym, a więc to wszystko generuje ruch, a jak jest popyt, to jest i podaż. Tak więc mamy różnego rodzaju sklepy z pamiątkami, kurczaki, które będą wcześniej czy później pewnie uświęcone. No, laleczki voodoo, to już nad jeziorkiem. Widziałem, pan dzwoni, tak, bonjour. A i można sobie zobaczyć, głównie widzimy maski, jakieś różnego rodzaju fetysze i rzeźby, i rzeźby upamiętniające ten trudny okres w historii Afryki. Słuchajcie, spotkałem na festiwalu Ouidah, dużo jest tutaj e, Polaków, Anię, która e, tutaj jest e, z grupą z Polski. Bardzo fajne rzeczy robi e, dla Afryki, prowadzi bardzo fajnego bloga afrykanka kropka p l. E, jak chcecie coś tu, się dowiedzieć o tych krajach różnych i nie tylko, a szczególnie południowej Afryki, zaglądnijcie na niego. Ania, powiedz parę słów, jak możesz.
Zapraszam Was do Afryki, która wcale nie jest taka dzika, wcale nie jest taka straszna i w której myślę, że możecie się zakochać. To, co tutaj słyszycie, to jest właśnie festiwal voodoo. My się trochę obrócimy, żebyście mogli zobaczyć te tłumy, które się tam tak zbierają.
Tak.
Świątynia świętych pytonów, o których było, tak, w innym odcinku.
Tak, to już, to już, to już, to już po, w innym czasie, tak.
No i słuchajcie, do zobaczenia w Afryce.
Pozdrawiamy i zapraszamy do Afryki.
No i po pewnym czasie większość osób wywalili spoza placu i tylko tak z daleka można obserwować, co się dzieje tam. Ale myślę, że później, jak już, tak jak wspomniałem, ludzie się wypstrykają ze zdjęć po południu, może będzie troszeczkę inaczej. Tutaj mamy Zegungun, to jest właśnie ta postać, której nie można dotknąć. Ponoć pod nią nie ma nawet nikogo. Wiadomo, jest tam jakiś człowiek, ale jak to się otworzy, to się okazuje, że tam nie ma nikogo. Nie wolno dotykać, bo to może przynieść śmierć. Dlatego jest taki jeden pan, który odgania jakiekolwiek osoby, które mogłyby niechcący dotknąć. No, w wielu częściach miasta można zobaczyć takie procesje. No i jedno z fajniejszych właśnie też miejsc i ważnych w Ouidach jest Święty Las. Zaraz wejdę i zobaczę, co się dzieje w środku. Od razu jak się wchodzi do Świętego Lasu, jest tylko tak zwana przestrzeń dla niewiernych tak zwanych, czyli dla mnie. Ja tutaj mogę wejść. No i zaraz przejdę do takich najciekawszych miejsc. Kiedy wchodzi się na teren świątyni, jedną z pierwszych takich bóstw, która zwraca na siebie uwagę, jest Legba. Legba jest to Bóg, który jest odpowiedzialny za płodność i te kobiety, które mają problem z zajściem w ciążę, przychodzą tutaj i mogą odprawić ceremonię, no, która wygląda tak, że muszą potrzeć pewną część swego ciała, właśnie od tego penisa, który tutaj wystaje. Zresztą nie tylko tutaj w tej świątyni jest Legba, ale też przy wioskach właśnie się e, taki, taka postać z takim penisem stojącym e, znajduje. Tutaj mamy różnego rodzaju rzeźby, pomniki, które odnoszą się do różnych bóstw. I tu na końcu mamy kolejne bóstwa. I tam są świątynie, ale tam już dalej ci, którzy nie wierzą, Właśnie za tą bramą nie mogą dalej przechodzić, tylko wyznawcy voodoo. O, tutaj właśnie z tyłu jest takie święte drzewo. Jeżeli ktoś ma jakieś życzenie, zdejmuje buty, dotyka lewą ręką i życzenie się spełnia. Bo według właśnie tradycji ostatni król Ouidah zmarł i no, Polish, Polą. I tutaj właśnie żyje w tym drzewie, w tym świętym drzewie sekretnego lasu Ouidah. O, a tutaj mamy taką świątynię. Raz na siedem lat odbywa się właśnie święto, święto dziewic, czterdzieści jeden dziewic udaje się nad wodę i święci miasto. Dzisiaj dziewic ciężko znaleźć, więc najczęściej bierze się kobiety z menstruacją. O, tutaj pod świątynią tych dziewic widzimy fetysz, bo to są takie właśnie fetysze, zabijane są jakieś zwierzęta i krew ma uświęcić właśnie to miejsce, święte miejsce i symbolicznie również przodków, bo o to chodzi właśnie, żeby pamiętać o przodkach. Chyba przygotowywują je na, na niezłe zabicie. Taniec Egungun. Jest to taniec przodków. Nie wolno go dotykać. Oj, chyba lepiej stąd pójdę, bo tu się zaczyna robić naprawdę niebezpiecznie.
Imprez towarzyszących festiwalowi Voodoo jest mnóstwo. Wystarczy pójść na plażę i zobaczyć, co się dzieje po lewej, po prawej stronie. Coś niesamowitego. Dwa wieczory, dziewiątego i dziesiątego stycznia. Naprawdę jest co robić. Zaraz pójdę na koncert, by trochę poczuć ten klimat miejscowy. A więc będzie głośno. Więc tylko pokażę wam, nie będę pewnie nic mówił.
Moi mili, tak kończę właśnie wieczór w Ouidach przy dobrym kebabie za trzy i pół tysiąca franków, czyli jakieś pięć euro. Jak widzę, ludzie słabo się bawią, dlatego wam pokazałem trochę, jak ludzie się bawią. Myślałem, że będzie lepsza impreza, no ale nie jest źle, można sobie było przyjść, posłuchać fajnej e, muzyki. Do zobaczenia dalej z trasy. Pozdrawiam serdecznie. Festiwal Voodoo, Ouidah, Benin.